O! Zając poszedł, jak dzik, jak zając. Wracając do tematu. Dobrze, chyba jestem gotów do nagrania. O, zobaczymy, czy się lampki świecą. No świecą się elegancko. W ogóle chciałem zauważyć, że teraz się świeci w ten sposób, że świeci się tylko to. Natomiast jak włączą się światła mijania, bo to jest taki fajny bajer, tutaj mi się podoba. Chociaż na przykład w Arteonie mi się to już niekoniecznie podoba, ale w tym przypadku wygląda to dobrze. Podświetla się też ta środkowa listwa, no i wygląda to dosyć kosmicznie i przyjemnie. Dla mnie się podoba, mówiąc po podlasku. Dzisiaj tak, dzisiaj Was witam w dosyć nietypowych warunkach, gdyż nagrywam z miasta Łodzi. W sumie to z autostrady pomiędzy Łodzią a Warszawą, gdzie przyjechałem za pieniędzmi i karierą, ale do rzeczy. Od 7 dni ostatnich, w sumie dzisiaj kończę już 8. dzień testu, jeżdżę tym oto Volkswagenem Golfem Variant. Variant po polsku oznacza, że jest to kombi. Jest to odmiana Style, jak tutaj można przeczytać. No i to jest Golf 8, wyposażony dosyć dobrze, o którym zapisałem sobie trochę rzeczy różnorakich. Więc pierwsze, co chciałem powiedzieć, że po 7 latach testowania różnych nowych samochodów dochodzę do wniosku, że kombi to najlepsze nadwozie, jakie przydarzyło się w historii motoryzacji, przynajmniej z mojego punktu widzenia. A mój punkt widzenia jest taki, że mam małe dziecko, mam żonę i mam owczarka niemieckiego i wszystko to muszę upchnąć jakoś do samochodu, gdy jedziemy na jakąś wycieczkę i po prostu nadwozie kombi nadaje się do tego najlepiej. W mojej opinii wszystkie suwy, crossovery, minivany i tak dalej nie są aż takie fajne jak zwykłe kombi, ponieważ po pierwsze w zwykłym kombi mamy większą przestrzeń w porównaniu do suwów za podobne pieniądze i w teorii z podobnego segmentu. Mamy też mniejsze zużycie paliwa, bo kombi to nie są samochody podniesione, tylko to są samochody siedzące dosyć nisko. Golf ma około 14 cm prześwitu, tymczasem suwy, crossovery mają tam 17, 18, nawet 20 ponad centymetrów, więc to wpływa pozytywnie, ten niższy prześwit, na zużycie paliwa na trasie. Oczywiście samochody typu kombi mają też swoje wady. Pierwsza wada to jest taka, że niżej zamontowany jest fotel kierowcy niż w suwach, więc ten, kto ma duży brzuch, będzie miał problemy z wejściem do takiego samochodu, stanowczo lepiej będzie się wsiadało do suwa. No i druga wada kombi jest taka, że to nie są najlepsze samochody na bezdroża, bo dosyć łatwo się zawiesić, chociaż w tym przypadku nie zdarzyło mi się to ani razu, ale no na pewno w SUV-ie będzie lepiej pod tym względem. Jedyna kategoria samochodów, która wydaje mi się jeszcze lepsza od zwykłych kombi, to są podniesione kombi. W tej kategorii można znaleźć m.in. Volkswagena Golfa Alltrack. I tak, z punktu widzenia wysokiej osoby Volkswagen Golf Kombi ósmej generacji jest bez wątpienia lepszy, m.in. od Renault Megane Kombi, od Peugeota 308 Kombi, nie tego nowego, tylko tego jeszcze obecnego, albo od Hyundai'a i30 Kombi. Przede wszystkim ze względu na przestrzeń na tylnej kanapie. Co prawda ja tutaj jeszcze nie siadałem, ale widzę, że tutaj z przestrzenią nie jest źle. Natomiast w Megane Kombi, w i30 Kombi i w 308 Kombi pod względem przestrzeni na tylnej kanapie jest dużo gorzej niż w Golfie. Więc ja wiem, że zaraz posypie się na mnie hejt, że jestem tutaj opłacony przez Waga, ale uważam, że jeżeli chodzi o kombi z segmentu C, to jedyni rozsądni konkurenci są z koncernu Volkswagena, między innymi Seat Leon czy Skoda Octavia. Jest jeszcze Kia Ceed Kombi, ale no Kia Ceed jest w gruncie rzeczy dobrym samochodem, natomiast zupełnie subiektywnie bardziej mi się podoba Volkswagen Golf, bardziej mi się podoba wnętrze wizualnie, jest jakieś takie bardziej z jajem. Kia Ceed Kombi taka bardziej dziadkowa mi się zdaje. I na wstępie przyznam szczerze, że chyba wolałbym Skodę Octavię mimo wszystko w kombi, którą jeździłem, głównie ze względu na odrobinę więcej miejsca w środku, bo to jest dłuższy samochód, i ze względu na to, że Skoda Octavia w porównaniu do Golfa Kombi ma więcej fizycznych przycisków w kabinie, o czym jeszcze będę mówił. Rozważałbym też Seata Leona w kombi, natomiast no, kto widział moje filmy z Seatem Leonem, ten wie, że nie jestem zachwycony obsługą tego samochodu, bowiem Seat zdecydował się na usunięcie niemal wszystkich fizycznych przycisków z kabiny. Wszystko zostało w Seacie sprowadzone do komputera, do ekranu i to nie działa po prostu najlepiej. Natomiast w Golfie mamy kilka przycisków fizycznych, takich najbardziej kluczowych, a Octavia ma ich najwięcej. Opowiedzmy sobie zatem o tym samochodzie trochę z zewnątrz, więc jeżeli chodzi o długość, mamy tutaj 4,63 metra. To jest 35 cm więcej od Golfa w hatchbacku i to jest dla mnie istotne, bo ze względu na rodzinę nie rozpatrywałbym hatchbacka raczej, bo jest za ciasny dla mnie. Natomiast kombi jest już, jeżeli chodzi o pojemność bagażnika i tak dalej, jak najbardziej ok. W porównaniu do Volkswagena Golfa siódmej generacji, czyli poprzednika w kombi, auto urosło o 4 cm.
Jeżeli popatrzymy na konkurentów rozsądnych, no to Volkswagen Golf 8 generacji jest 1 cm krótszy od Seata Leona Kombi. Jest też 5 cm mniejszy, krótszy od Skody Octavii Kombi i jest też 15 cm krótszy od Volkswagena Passata w kombi. Warto też odnotować, że rozstaw osi w kombi zwiększył się o 5 cm w porównaniu do hatchbacka. Natomiast jeżeli porównamy to do Golfa 7 generacji, to 8 generacja w kombi ma 4 cm większy rozstaw osi. Z ciekawostek takich różnych, o których nie wiedziałem i zorientowałem się dopiero niedawno, to w Volkswagenach zazwyczaj klapę otwierało się znaczkiem, który się wciskało i pod tym znaczkiem była ukryta kamera cofania. Natomiast teraz mamy przycisk umieszczony tutaj. Muszę to jakoś opuścić. Może tu się zatrzyma. O, zatrzyma się. Natomiast kamera cofania jest już umieszczona na zewnątrz. Co to oznacza? Że będzie się ona brudziła, bo jak była ukryta pod klapką, to jadąc do przodu ona się nie brudziła, bo była pod klapką. Natomiast teraz Volkswagen zrobił taki patent, że tutaj mamy kamerę cofania, a tutaj mamy spryskiwacz kamery cofania. Jak to się sprawdza w praktyce? Nie wiem, bo ani razu nie trafiłem na deszcz, ale no powinno to działać w teorii. To jest taka ciekawostka. A teraz... Aha, tylko muszę sprawdzić, czy się fotel nie odsunął. Nie, no nie odsunął się. Tak jestem ustawiony, tak jeżdżę już od paru dni ładnych, więc siądę sam za sobą. Przypominam, 1,91 m wzrostu, 104 kg ponad na wadze. Jestem gabarytowy gość i proszę bardzo, coś ta zmiana rozstawu osi dała, bo Golf w kombi w końcu stał się przestrzennym autem. Jestem bardzo miło zaskoczony przestrzenią na tylnej kanapie. Tutaj mamy trzystrefową klimatyzację opcjonalną. Mamy tutaj dwa złącza USB-C na dole. No i tyle chyba z bajerów. Lampki mamy dotykowe. Proszę bardzo. To już się w Volkswagenach, Skodach i Seatach zdarza do jakiegoś czasu. Co jeszcze mamy? Szyby elektryczne, no ale to w Daciach mamy też szyby elektryczne. I to chyba tyle, co można powiedzieć o tylnej kanapie. Jest naprawdę przyzwoicie, jeżeli chodzi o miejsce, bo kiedyś było tak, że rozpatrywałem na przykład Octavię kombi, jeżeli chodzi o taki super samochód rodzinny. Leona rozpatrywałem w kombi, ale Golf zawsze był dla mnie za ciasny, a ósemka jest już w pożądalu pod tym względem. Otwórzmy sobie bagażnik jeszcze raz i powiem swoją zwrotkę na temat bagażnika. Tu coś jest w ogóle pod spodem?
Aha, jest koło zapasowe nawet i jeszcze trochę miejsca nad tym kołem zapasowym, więc tą podłogę można wyjąć. Subiektywnie rzecz biorąc, bagażnik jest duży, zmieści się mój pies, zmieści się wózek też dla dziecka, może pies nie ma wtedy za dużo miejsca, ale mimo wszystko jest w porządku. I co? Bagażnik na papierze ma 611 litrów. Jest po prostu duży, ale patrząc po danych technicznych, 611 litrów to jest 10 litrów mniej od Seata Leona, czyli prawie to samo. Skoda Octavia zmieści 30 litrów więcej, natomiast Volkswagen Passat zmieści 40 litrów więcej, ale to są już takie drobne różnice. Ten bagażnik po prostu trzeba uznać za duży, tak? W sensie nie, że jest za duży, tylko że za duży i obszerny. Coś tu zepsułem. Dobra, już gra. Mamy też elektryczną klapę, oczywiście opcjonalną. Przejdźmy sobie do wnętrza, ale zacznijmy od tego, że go wyłączę. Wyłączę i zamknę poprzez przyłożenie palca do klamki, bo kluczyk mam w kieszeni. I teraz uwaga, udaję, że odchodzę od samochodu. Znaczy nie udaję, w sumie odchodzę od samochodu. I uwaga, podchodzę do samochodu. Proszę, samochód się sam otworzył. Ja kluczyka nie dotknąłem, bo tutaj trzymam tylko telefon, kluczyk mam w kieszeni. To jest patent rodem z Renówek i z Dacii, bardzo wygodny. Natomiast niestety działa to tylko w jedną stronę, że teraz sobie odchodzę od samochodu z kluczykiem w kieszeni i on ani myśli się zamykać. Odchodzę, odchodzę, odchodzę i on dalej jest otwarty, bo lusterka są rozłożone. I to jest upierdliwe, bo to powinno działać w drugą stronę. Samochód powinien się zamykać po odchodzeniu od niego. Te otwieranie przy podchodzeniu to i tak nie ma takiego sensu, bo przecież i tak trzeba tą klamkę złapać, żeby drzwi otworzyć. A bardziej interesuje mnie to, żeby móc odejść od samochodu, wziąć zakupy w obie ręce, wziąć... O, zamknął się teraz sam. Wow, to teraz jestem mega zaskoczony, czyli to jednak działa. Tylko dlaczego działa jak podszedłem, a jak odchodziłem, to nie działało? Nie wiem, no w każdym razie w Renówkach i w Daciach działa to lepiej. Po prostu działa to lepiej. Teraz pierwszy raz po prostu zauważyłem, żeby on się zamknął. Druga fajna rzecz jest taka, że fotel się odsuwa przy wsiadaniu, czyli teraz jest odsunięty. Ja sobie wsiadam, proszę, włączam silnik i on się przysuwa do przodu. Co prawda tylko trochę się przysunął do przodu, ale coś tam się przysunął. Po trzecie, mamy fotel, oczywiście opcjonalny, z pamięcią, czyli ja mogę się odsunąć gdzieś tam, a potem wciskam jedynkę albo przytrzymuję, jak jest włączony i on się przysuwa na miejsce. Fotele elektryczne tylko powinny być oferowane z pamięcią. Jeżeli jest fotel elektryczny bez pamięci, to jest tak, no, Połowiczne rozwiązanie, ani to wada, ani to zaleta. Tutaj natomiast warto dopłacić, uważam, do tych foteli, zwłaszcza jak samochodem jeżdżą dwie osoby, tak żeby się nie przestawiać, to wystarczy wcisnąć przycisk. Każda osoba ma swój przycisk i nie trzeba się motać z fotelem. To jest rzecz pierwsza. Mamy generalnie bardzo przyjemny projekt wnętrza. To co prawda wygląda jak typowy Volkswagen, ale bardzo miękki jest ten podłokietnik, to jest miękkie, to jest miękkie, ta listwa jest tylko twarda. To wszystko jest no bardzo fajnie zrobione, bardzo fajnie spasowane, bardzo fajne materiały są użyte, moim zdaniem. Tylko ten fragment jest twardy i trochę błyszczący. Mamy bardzo wygodny podłokietnik. Mam dużo hajsu, jak widać. Ten podłokietnik się wysuwa, podnosi, opuszcza. No, spoko opcja. Mamy też podświetlanie ambientowe, które się jeszcze nie włączyło. Tutaj idą listwy po drzwiach i to oczywiście niczemu nie służy, jest po prostu bardzo ładne i tyle. To, co mi się bardziej podoba, że w Volkswagenie Golfie GTE, którym już miałem okazję jeździć, ósmej generacji, była tutaj kierownica z dotykowymi przyciskami. I ona była, jeżeli chodzi o użyteczność, no taka sobie w porywach. A tutaj mamy normalne, fizyczne przyciski, które się naciska i one tam robią wszystko, co trzeba. Tu się zmieniają stacje radiowe, tutaj się wolum, o Boże, antyradio zmieniło się na eskę, to gorzej się chyba już nie dało. No ale trudno, potem sobie znajdę antyradio. Po prostu te przyciski fizyczne są wygodniejsze od tych dotykowych. Te dotykowe może wyglądają lepiej, ale no nie działają lepiej, więc stanowczo wolę te. Kolejna rzecz, jak widzicie, nie ma tutaj zbyt dużo przycisków fizycznych. Znaczy fizycznych to w ogóle nie ma, bo są dotykowe, ale w ogóle nie ma zbyt dużo przycisków. Mamy tylko kilka przycisków. Mamy tutaj systemy asystujące, mamy dostęp szybki do klimatyzacji, mamy jakieś menu systemu parkowania, którego w ogóle nie używam, bo kto jeździ samochodem dłużej niż pół roku, szybciej zaparkuje sam. I mamy tryby jazdy i to jest świetna sprawa, gdyż w Seacie Leonie tych przycisków nie ma. W Seacie Leonie wszystko jest wprowadzone w ekran i wszystko robimy z ekranu. Mamy tutaj jeszcze parę przycisków. Mamy światła, auto albo mijania. Mamy, co jeszcze mamy? Podgrzewanie szyby tylnej, podgrzewanie szyby przedniej i tutaj mamy skrzynię biegów. Kiedyś skrzynia biegów była taką wielką gałką, a teraz zarówno w Seacie, w Skodzie, jak i w Volkswagenie pojawiły się takie małe pipsztyki, które po prostu robią to samo, co każda inna skrzynia automatyczna. Tak wrzucamy drive, tak wrzucamy wsteczny, tak wciskamy parking i to wszystko działa jak należy. Więc reasumując ten mój wywód o przyciskach fizycznych, Volkswagen Golf ma naprawdę najważniejsze przyciski wyprowadzone. Uważam, że ten samochód obsługuje się całkiem wygodnie. Uważam, że Seata Leona nie obsługuje się wygodnie, natomiast też uważam, że Skodę Octavię z tych wszystkich trzech samochodów obsługuje się najwygodniej, bo mamy tutaj cały szereg przycisków, których tutaj nie znajdziemy.
Czyli jest dobrze, ale może być lepiej. Mamy też zupełnie nowe multimedia. Na przykład ten ekran centralny nie zmienił się za dużo. Zmieniło się trochę sterowanie w porównaniu tam do paroletnich Volkswagenów. Teraz obsługujemy to, co się dzieje po lewej stronie ekranu. Teraz obsługujemy to, co się dzieje po prawej stronie ekranu. Jest to bardzo wygodnie zrobione, bo kiedyś, żeby tym zarządzać, to trzeba było grzebać w tym ekranie, a tutaj mamy po prostu pod kciukiem to wszystko wyprowadzone. Tutaj mamy tempomat, mamy obsługę multimediów, mamy tutaj głośność wyprowadzoną, mamy łopatki, których ani razu nie użyłem, bo automat działa znakomicie, więc pod względem funkcjonalności te multimedia są naprawdę spoko. Te multimedia też są spoko, że jak porównuję te multimedia do tego, co oferuje Skoda i co oferuje Seat, to stanowczo najbardziej podoba mi się to, co oferuje Volkswagen w Golfie. Jest to najbardziej estetyczne, jest to jakieś takie najprostsze, najbardziej intuicyjne dla mnie. Tylko jak widać, nie zawsze chcę się przełączać. O czym jeszcze będę wspominał w dalszej części wideo mojego. No niemniej jednak jest to ładne i po prostu intuicyjne. Mamy też nawigację, jak każda wbudowana nawigacja i ta nawigacja tutaj jest zupełnie nieaktualna. Biorę pod uwagę trasę S17 między Warszawą a Lublinem. Ta trasa S17 na mapach Google'a jest naniesiona doskonale, natomiast nawigacja Volkswagena ciągle krzyczała, że jadę gdzieś obok drogi, mimo że jechałem po świeżutkiej drodze, więc no nie mogę się czepiać Volkswagena, bo wszystkie wbudowane nawigacje można sobie w dupę wsadzić, no mówiąc kolokwialnie i ordynarnie, ale taka jest prawda, więc korzystając z tych multimediów będziecie i tak używali Android Auto i Map Google, które tutaj można uruchomić dzięki temu. Tutaj wchodzimy w App Connect, możemy sobie odpalić CarPlay akurat tutaj. Android Auto przede wszystkim, jeżeli chodzi o nawigację. Mamy też audio z napisem Harman Kardon i na przykład tydzień temu albo 2 tygodnie temu jeździłem Superbem z Cantonem i ten Harman Kardon gra dobrze, ale chyba odrobinę gorzej od Cantona, ale Canton naprawdę w Skodzie trzyma znakomity poziom, w Skodzie Superb trzeba zaznaczyć, bo w innych już niekoniecznie. No i tak to, więc jeżeli ktoś myśli nad dodatkowym wyposażeniem Volkswagena Golfa, to stanowczo warto dopłacić do tego audio. Nie jest to może najlepsze na świecie audio, ale jest z tych bardziej znakomitych. Dobra, powiedzmy sobie teraz o wadach troszkę, więc porozmawiajmy sobie o tym ekranie, że on, tutaj jest jakiś pasek do scrollowania i ten ekran nie zawsze po prostu działa. No nie działa to. Scrolluję góra-dół, tutaj jak za ten pasek złapię, to działa. Dobra, wejdźmy do nawigacji. Wszedłem do nawigacji. O, teraz mi oddalanie działa i przybliżanie mi działa, ale jak odebrałem ten samochód, to to nie działało. Ja nie mogłem tego oddalić. Proszę, co się dzieje. Już znowu nie mogę tego zrobić.
Natomiast jak odbierałem ten samochód, było jakoś nieprzyzwoicie gorąco. Być może po prostu tutaj się podzespoły trochę przegrzały. Teraz to trochę działa. I teraz sobie muszę doczytać, gdzie ja miałem problemy. Bo miałem problemy między innymi w nawigacji i miałem problemy w trybach jazdy. Tryby jazdy włączamy tutaj i no teraz to działa przyzwoicie. Ale teraz jest też chłodniej. Jeszcze raz wrócę do tej nawigacji. No teraz to działa lepiej, natomiast no działało to... O, teraz się scrolluje, a teraz się już nie scrolluje. I się scrolluje, nie scrolluje. Przycina się to, po prostu się to przycina, niestety. I jest to irytujące. I teraz wyobraźcie sobie, że macie do dyspozycji, jak w Seacie Leonie, tylko te multimedia, które się przycinają, zero fizycznych przycisków. No, to jest irytujące, ale wracamy do Volkswagena Golfa. Kamera cofania. Włączam wsteczny. Obraz jest bardzo przyzwoity. Kąt kamery jest bardzo szeroki. Widać wszystko dookoła. Nie ma co prawda kamery 360 stopni, ale uważam, że to nie jest najważniejsze na świecie. Problemy pojawiają się, jak robi się ciemno, bo gdy robi się ciemno, obraz jest bardzo ciemny w tym samochodzie, na tej kamerze cofania i jeżeli nie mamy żadnych latarni wkoło samochodu, to no wuja widać. I jest to o tyle zaskakujące, że tydzień temu jeździłem Dacią Lodgy za dwa razy mniejsze, nie Lodgy, Dacią Logan za dwa razy mniejsze pieniądze i w Dacii Logan kamera cofania w nocy sprawdzała się lepiej, była po prostu jaśniejsza. Może miała trochę gorszą rozdzielczość obrazu, ale przynajmniej wiedziałem, gdzie jadę. Tutaj w nocy muszę się mocno wspomagać lusterkami. Kolejny problem z kamerą cofania jest taki, że w tej chwili włącza się natychmiast, ale jak tylko wsiądziemy do auta i ten samochód i te multimedia mają tak zwany zimny start i uruchamiają się od początku, to ja zdążę wycofać z miejsca parkingowego i dopiero kamera się włączy. W Dacii Logan takie rzeczy się nie działy, kamera włączała się natychmiast, natomiast Dacia Logan też nie jest bez wad, bo w Dacii Logan ta kamera cofania parę razy nie włączyła mi się w ogóle. Trzeba było wyjąć wsteczny, wyrzucić go, jeszcze raz wrzucić i wtedy ta kamera śmigała jak należy. Ta kamera cofania i te multimedia przycinające się strasznie mnie irytują, bo to są naprawdę dwa najpoważniejsze babole tego samochodu. Dobra, porozmawiajmy sobie zatem jeszcze o cenach tego auta. Wersja na dopasie kosztuje 160 tysięcy złotych z silnikiem 1.5 ETSI, takim jak tutaj, ze skrzynią automatyczną. Dorzuciłem też dach panoramiczny, którego tutaj nie ma, najlepsze audio Harman Kardon. Dorzuciłem najlepsze multimedia, takie jak tutaj, światła matrycowe, takie jak tutaj, bo tutaj mamy światła matrycowe, które się nazywają IQ Light i bardzo przyjemnie to działa na trasach krajowych zwłaszcza, że nie trzeba naprawdę przełączać między mijania a drogowymi. Dodałem też 18-calowe felgi, tutaj chyba też są 18-calowe felgi. Tak, profil opony 40. I co jeszcze dodałem? Wszystkie systemy asystujące dodałem i dodałem też zawieszenie DCC tutaj obecne.
I wyszło mi właśnie te 160 tysięcy złotych. Skonfigurowałem sobie jedynego godnego moim zdaniem konkurenta w bardzo podobnej wersji i wyszło mi 156 tysięcy złotych. Mówię oczywiście o Skodzie Octavii w kombi. I no, w mojej opinii Skoda Octavia Kombi to jest jedyny rozsądny konkurent Volkswagena Golfa. Oferuje bardzo podobne możliwości, oferuje bardzo podobną przestrzeń. No, tak to. I chyba resztę nagram sobie już z jazdy. Powinien się zapiąć mikrofon. Włączam start stop. Fotel mi się przysuwa jak w prawdziwej limuzynie premium. Włączam drive, pociągając ten oto dzyndzel. Autohold jest włączony, czyli ręcznego nie muszę zdejmować na dobrą sprawę. No i co? Wystarczy, że ruszę w teorii. Po pierwsze, mamy tutaj zawieszenie DCC. Mogę sobie wejść w tryb Individual i tu dostosować to wszystko. Zawieszenie może być w trybie komfort albo w trybie sportowym. Nie ma tutaj za dużo wyboru, ale to w sumie nie jest problemem. To, do czego chcę się trochę przyczepić, to do komfortu, że kurde, dawno jeździłem Octavią, żeby to porównać, i dawno jeździłem Leonem, bo już parę tygodni temu, żeby to porównać nowym i nową Octavią. W każdym razie, jeżeli chodzi o poziom komfortu z zawieszeniem DCC w trybie komfort, no to jest gorzej niż w Citroenie C4 na przykład. I wydaje mi się, że jest też trochę gorzej niż w Hyundaiu i30 Kombi, co jest już trochę zaskakujące, bo Hyundai w niektórych modelach swoich montuje mega sztywne zawieszenie. Natomiast i30 Kombi o dziwo jest bardzo komfortowy i przyjemny, jeżeli chodzi o jazdę po nierównej nawierzchni. Więc pod względem komfortu jest dobrze, mówię o komforcie zawieszenia, ale kurde, jeździłem samochodami bardziej przyjemnymi na nierówne drogi. Jeżeli chodzi o to, co mamy pod maską, no to mamy 1.5 ETSI, 150 koni mechanicznych, 250 Nm momentu obrotowego i te E w ETSI oznacza, że mamy wspomaganie elektryczne, mamy mikrohybrydę, w której niestety Volkswagen nie chwali się mocą silnika elektrycznego, ale to jest na pewno nieduża moc. Osobiście uważam, że jest to optimum, jeżeli chodzi o taki samochód. Te 150 koni, 250 Nm naprawdę fajnie się sprawdza. Teraz uwaga, jesteśmy na autostradzie, wciskam gaz w podłogę. 130, 140, szybciej już nie mogę. Bo możemy zarówno bardzo sprawnie wyprzedzać w tym samochodzie inne auta na drogach krajowych, możemy sobie polecieć dosyć szybko Na drodze właśnie ekspresowej albo na autostradzie, a jednocześnie mamy dosyć niewielkie zużycie paliwa. Nie są to oczywiście jakieś sportowe emocje i skrajnie przyjemne doznania z jazdy, ale jeżeli ktoś oczekuje sportowych emocji, ten może sobie wziąć przecież Golfa GTI, albo Golfa GTE, albo Golfa R. To jest bardziej taki samochód rodzinny i to jest taki bardziej silnik rodzinny. Mamy też napęd na przód. Mamy 7-stopniowy automat DSG, który no jak większość DSG albo nawet wszystkie DSG w Volkswagenach, Skodach i Seatach działa znakomicie, tak? Nie ma żadnego szarpania przy ruszaniu, nie ma ten automat żadnych takich momentów, że się zamyśli i nie wie co robić, nie przeciąga obrotów, działa bardzo płynnie, bardzo rzadko da się wyczuć jakieś minimalne, delikatne szarpnięcia, super pod tym względem. No i co? No i tyle chyba, jeżeli chodzi o właściwości jezdne. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to jest bardzo niskie i bardzo zbliżone do tego, co oferuje Hyundai i30 Wagon, bo Hyundai i30 pod maską też ma 1,5 litra, też ma mikrohybrydę, tylko że 160 koni mechanicznych tam mamy. Wrażenia z jazdy są bardzo podobne i zużycie paliwa jest bardzo podobne. W przypadku Golfa przy 140 na godzinę mamy około 6,7 litra na 100 km. To uważam, że jak na silnik benzynowy i tak duży samochód to jest dobry, jak nie bardzo dobry wynik. Natomiast jadąc 90-100 km na godzinę na trasie krajowej możemy uzyskać od 4,5 do 5 litrów na 100 km, ale przy tych prędkościach to większość samochodów, jakimi jeździłem, uzyskuje takie zużycie paliwa, więc to nie jest jakieś coś niesamowitego. I to tyle, co chciałem powiedzieć na ten temat. Będę już kończył, bo widzę przed sobą restaurację pod Złotymi Łukami tak zwaną, a ja jestem trochę głodny, więc skorzystam z oferty tej restauracji. No, reasumując, bardzo dobry samochód. Trochę zawieszenie mogłoby być tu bardziej komfortowe w tym trybie komfort, że jest dobrze, ale no w C4 było dużo lepiej, w Hyundaiu i30 było trochę lepiej. W Skodzie Octavii też mi się wydaje, że jest lepiej niż w Volkswagenie Golfie, jeżeli chodzi o komfort, ale to jest jeden z najlepszych samochodów w swojej kategorii. Jeżeli kombi z segmentu C, to albo Golf, albo Octavia, ewentualnie Kia Ceed jeszcze można brać pod uwagę. No, a cała reszta pod względem przestrzeni po prostu nie dorasta Golfowi do pięt. I to by było na tyle. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to bardzo wspaniale. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień, a ja jadę do Warszawy odebrać Skodę Octavię RS, ale w wersji hybrydowej PHEV. Elonara!